Muszę ci podziękować, bo od naszego ostatniego spotkania no, to wszystko się troszeczkę bardzo rozwinęło, jeżeli chodzi o...
Ale troszeczkę czy bardzo, bo mówisz jak Pascal.
Wiesz co? Bardzo.
Bardzo dobre wejście. Nie, ale, ale bo, bo Mrozu nie, nie widzi. W ogóle to jest niesamowite, że... Bo przecież ty nie jesteś Mrozu na imię.
Tak. Nie jest.
No, ja ci nigdy w życiu nie mówiłem po imieniu. Może nie, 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 nie jest to dla ciebie ciężkie, że mów, mówię Mrozu.
Czyli jestem tu jako Mrozu dzisiaj.
Tak, dobra, to dokładnie trzymamy się tego.
Tak. Tego się, tego się, tego się trzymajmy.
Ale co się zmieniło? Bo, bo, bo prawdę mówiąc, zaskoczyłeś mnie, znaczy to miłe, ale jestem ciekaw, co, co?
Zaśpiewałem wtedy Szerokie Wody, pamiętasz?
No jeden z moich ulubionych twoich bluesowych numerów.
Tak, tak, tak. To już ma dwadzieścia tysięcy, dwadzieścia tysięcy, dwadzieścia milionów wyświetleń na, na YouTubie. Live sesja i y, ten numer był, wydaje mi się, takim kamieniem milowym w, na mojej drodze i, i naprawdę od tamtej pory zagraliśmy masę koncertów.
No.
A propos koncertów, my nie, nie skończyliśmy trasy. My ją, jesteśmy w, w gazie, w trakcie trasy, po czterech koncertach przed nami jeszcze, wiesz, cały, cały sezon.
Jesteś w trakcie trasy? A! Ale dobrze, są ludzie w ogóle, czy tak jak na Pascala raczej?
Trasa się wyprzedaje na pniu, także jest, no jest, jest ekstra.
Przychodzą. Słuchaj, ale twoje piosenki o miłości, nie tylko na tej płycie, bo gdy się słucha yy, utworu o tym, że... Tutaj jest ten utwór? O paleniu w oknie?
Jest, ale w oknie.
Jest. Nie ma.
No jak?
Palę w oknie jest, przepraszam, to już nie ten wzrok. No.
Mhm.
Palę w oknie. Twoje utwory o miłości są smutne, gorzkie. Ty masz takie, ty masz takie doświadczenia? Czy to jest estetyka bluesowa trochę, że fajniej opowiada się o miłości w sposób tragiczny, niespełniony, niezrealizowany?
Jeżeli to jest blues, to blues musi być smutny. Jeżeli robię piosenkę energetyczno-wesołą, no to idąc kluczem muzyki czarnoskórej, to jest muzyka funkowa i dużo tego funku na tej płycie jest.
Mhm.
Też taka była koncepcja tego albumu, żeby w tych y, trudnych czasach, które jeszcze wtedy były czasami pandemicznymi, teraz już są czasami wojennymi, no jeszcze nie, pod, yy, nie przecinać sobie żył przed tym mikrofonem, a raczej dodać sobie jakieś otuchy, jakiegoś powera i wydaje mi się, że ta płyta ma taki nastrój. Te Palę w oknie jest takim wyjątkiem na tym albumie.
Ale on zauważalny jest taki, no, no.
No jest zauważalny, no jednak, wiesz,
Ale to znaczy, że chcesz mi powiedzieć, że tekst, czyli treść jest u ciebie formą? To znaczy, że smutek jest narzędziem, a nie opo... Bo ja się zastanawiam, ile w tym jest po prostu autobiografii twojej.
no wiesz, to jest jakiś miks na pewno emocji, jest to for, moja forma wyrazu. Ja, tak jak wspomnieliśmy, nie, nie idę do Dzień Dobry T V N opowiadać o, o tym, co się dzieje u mnie w życiu. Ja sobie, ja, ja sobie to, ja sobie...
Nie wiem, dlaczego czepiasz się Dzień Dobry T V N. Byłem parę razy, już mnie nie chcą.
Tak, no i tam, no i co z tym wyznaniem twoim?
Jakim?
No, no chciałem, mam gratulować, czy, czy a, no, a gratulować?
Nie, a, a czy ja cię pytał o prywatne sprawy? A czy ja cię pytał o prywatne...
No ale sam już zdradziłeś to w całej Polsce, no całej Polsce.
Ja to zdradziłem? O Jezu, byłem, nie wiem, może się naćpałem, nie wiem, byłem chory, zmęczony, nie wiem, no.
No, no, okej. <laughs> No tak.
Rano było. Ja rano nie powinienem udzielać wywiadów, różne, różne rzeczy.
No pewnie.
O, o co pytałeś? A co u ciebie w ogóle?
A ty? Nie, jest git.
Wyglądasz dobrze.
Nie, no jest, jest bardzo dobrze. Jesteśmy w trasie koncertowej, wyszła płyta, dla mnie to jest y, Też taka no, ulga, bo jednak do, do, dopilnowywanie terminu to jest coś takiego stresującego, ale jestem bardzo zadowolony z tego materiału. Mam tam super gości, z którymi...
A możesz skończyć z tym reklamiarstwem? To ja powinienem powiedzieć.
Dlaczego? No ale to ja tu przyszedłem z płytą, no.
No, no tak, ale to nie, nie, nie rozmawiajmy tylko o tym, że płyta jest dobra, bo już za dużo tych komplementów.
No to, no to dawaj.